Po premierze Overwatch można było usłyszeć głosy graczy oburzonych systemem mikropłatności w najnowszej grze Blizzarda. Jest to produkt, za który płacimy minimum około stu siedemdziesięciu złotych na P C, na konsolach cena jest wyższa. Ale jeżeli zechcemy, możemy też kupować skrzynki, w których znajdziemy przeróżne przedmioty kosmetyczne, skórki postaci, graffiti, a nawet linie dialogowe czy pozy widoczne na ekranie zwycięstwa. I wiecie co? Absolutnie mi to nie przeszkadza. Co więcej, chciałbym, żeby wszystkie gry oferowały taki właśnie model mikrotransakcji. Jestem realistą, więc nie wierzę, że mikropłatności kiedykolwiek znikną, a skoro tak się nie stanie, to byłoby miło zastąpić je wszystkie najlepszym możliwym systemem. Wydaje się to logiczne. Zawartość skrzynek w Overwatch w żaden sposób nie wpływa na rozgrywkę. Przyznam szczerze, że zapominam nawet o ich istnieniu do momentu, gdy otrzymam kolejną. Nie kupiłem jeszcze ani jednej, ponieważ losowość jest tutaj trochę zbyt duża. Chyba nie obraziłbym się nawet za możliwość płacenia za konkretne skiny. Kto wie, może kiedyś. Przedmioty kosmetyczne to jedyna słuszna alternatywa dla drobnych, płatnych D L C i byłoby świetnie, gdyby twórcy skupiali się na takich właśnie rozwiązaniach. W idealnym świecie itemy zmieniające wygląd broni czy zawodników mogłyby wyeliminować potrzebę sprzedawania graczom map czy nawet trybów rozgrywki. Poza kosmetycznymi elementami, wszystkie dodatki czy mikrotransakcje wiążą się z jakimś choćby drobnym wpływem na rozgrywkę. W takich sytuacjach pojawiają się już wątpliwości co do istnienia danego przedmiotu w grze. Im mniej takich sytuacji, tym lepiej. Dlaczego więc całkiem spora grupa odbiorców negatywnie reaguje na mikropłatności związane wyłącznie z kosmetycznymi zmianami? Trudno powiedzieć, ale wydaje się, że wielu graczy podchodzi do zakupionej gry jako ukończonego produktu, za który płaci się raz. Problem w tym, że chyba nie można w ten sposób podchodzić do gier sieciowych lub stawiających głównie na tryb sieciowy, których to najczęściej właśnie dotyczy kwestia D L C czy mikropłatności. Chociaż niektórzy starają się bagatelizować tę kwestię, utrzymanie gry przy życiu kosztuje i wiele produkcji potrzebuje stałego, w miarę stabilnego źródła dochodu. Pieniądze płyną, a my możemy liczyć na darmowe dodatki i niezbędne aktualizacje. Overwatch jest tu dobrym przykładem. Deweloperzy słuchają użytkowników, stale pracują nad balansem. Otrzymaliśmy już pierwszą nową bohaterkę za darmo, a przecieki wskazują, że niedługo dostaniemy także kolejną postać i dodatkowy tryb. Oczywiście sprzedaż przedmiotów kosmetycznych może być zrealizowana lepiej i gorzej. Overwatch zalicza się moim zdaniem do przedstawicieli grupy lepiej, inaczej sprawa ma się z grami Valve i tymi, które opierają się na modelu tej właśnie firmy. Otóż w C S G O czy Team Fortress dwa możemy kupować skrzynki z przedmiotami, ale to nie wszystko. Należy jeszcze kupić klucz, by taką skrzynkę otworzyć i to już jest chyba lekką przesadą. Wchodzimy tu na poletko hazardu. Mamy bowiem do czynienia z sytuacją zapłać, by mieć szansę na wylosowanie czegoś ciekawego. Ciekawego, a często i cennego, bo skórki na broń z Counter-Strike'a mogą być warte nawet kilkaset euro. Ale to już temat na osobny materiał.
Główną myślą tego wideo jest pochwała kosmetycznych D L C zaimplementowanych poprawnie i po prostu fair. Wydaje się, że im częściej będziemy podkreślać, że takie podejście do mikropłatności nam się podoba, tym większa szansa, że system ten będzie zastępował rozwiązania nieprzyjazne graczom. Kto wie, może doczekamy się jeszcze kiedyś Battlefieldów i Call of Duty, w których wszystkie nowe mapy otrzymamy bezpłatnie? W końcu tak już bywało w przeszłości. Dajcie znać, co sami sądzicie o kosmetycznych przedmiotach i ich kupowaniu. Czy wam to przeszkadza, czy jesteście obojętni i ignorujecie takie dodatki? Komentujcie śmiało, a ja się już pożegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.